Cześć, witam wszystkich i pozdrawiam kolejny raz Far Cry 6 i w poprzednim odcinku tylko w drodze przypomnienia z McKayem weszliśmy w pewien układ, a teraz mamy opuścić kryjówkę La Morale i sztab. Ja mam nadzieję, że chyba tego McKaya rozwalimy, jednak to niezbyt dobry człowiek.
And where is the party at? Better off.
Okej, opuściliśmy tą kryjówkę i co tu nas czeka? Ło, awans, 13 poziom, moi drodzy. Nowa broń i sprzęt dostępni u handlarza. Może byśmy się wybrali tak naprawdę do handlarza. Mam nadzieję, że to tutaj jest ten handlarz. Wzrasta liczba żołnierzy. Jak to wygląda, drodzy mili? Gdzieś będzie potrzebna ranga 14. A my tu byliśmy już. Tu też trochę niespenetrowane jeszcze tereny. No okej, robi się trochę niebezpieczniej, sami to widzicie. Fajerwerki, czyżby to na naszą cześć? Zobaczcie, jak wspaniale to wszystko wygląda. Świętowanie. Wszyscy są szczęśliwi. Dobra, się przebiegniemy do tego handlarza. Ja mam nadzieję, że to jest handlarz. Jeżeli by się jednak okazało, że to nie handlarz, drodzy mili, to ja wytnę ten kawałeczek. No, wszędzie impreza, nawet piesek się cieszy, zobaczcie jak merda ogonem. O, to nie był handlarz. To nie był handlarz, moi mili, a my tutaj coś możemy zrobić? No nie bardzo. Wymiana materiałów. Czy nam to się opłaca? Wymień wszystkie. Przynajmniej chciałbym wymienić te. Kurczę, ile gadżetów dostaliśmy, drodzy mili. Cały czas jeszcze leci. Dobrze to wygląda, ale zobaczmy, co my w takim razie mamy dzisiaj do roboty. Informatorzy Gilberta. Dobrze, Gilberto, tobie pomożemy. Gdzie ty jesteś? Drodzy mili, ja już powoli docieram do Gilberta. Ale tak naprawdę trochę mnie to zmartwiło, że gra nas zmusza, żebyśmy, kurczę, tak jakby wykonali wiele zadań i po prostu nie pozwala nam iść dalej, bo to jest za wysoka ranga. Ja się obawiam bardzo, że my nie zdołamy tego zrobić w ogóle. Nie ma szans, myślę, w tym momencie. Tam była, jak dobrze pamiętam, 16 ranga, my mamy 13.
McKay won't be alive much longer.
Nie wydaje mi się, żeby to nam pomogło.
Hola,
Dobra, co my tu mamy, kurczę, bo jeszcze jakby znak zapytania gdzieś tu był.
If I find one more spider in my coconuts, I am going to scream.
Znak zapytania, mam na myśli te wykrzykniki. Chyba że to tu na dole. Dobra, zobaczymy, co u Gilberta pierw. No jak ci pomóc, drogi kolego?
I am Gilberto Rosario, bachelor, performer, spy master for la revolution. You may have seen my better half on TV, Rosamel. Don't look so surprised. It's amazing what blue makeup and a pair of coconuts can do. The government thinks they're using Rosamel to influence the hearts and minds of Yarans. But Rosamel is the one choosing them. A little dance, a little wink, a lot of rum. And these military generals sing songs that could get their tongues cut out by Castillo. But Rosamel can't be everywhere at once, so I send out my chameleons. They blend in everywhere, become anyone, and they all report to me. My best, Sergio, has been working undercover at the stables. He has become very cozy with one Capitan Osvaldo Diaz, a target we've been watching for some time. He has given us the signal to rendezvous. But Dios mío, all my chameleons are in the field right now. Could you meet with Sergio, honey? I don't know what he needs, but I think he's in trouble. And you don't strike me as someone who's afraid of a little trouble.
No jasne, że się nie boimy, Gilberto.
That backpack of yours is fabulosa.
Czemuż byśmy się mieli bać?
Hey. Hey. Fucking McKay. We'll get him.
Z kameleonem Gilberta, ale jeszcze zobaczymy tutaj na ten wykrzykniczek. Dani, ty nie chcesz stąd skakać? Serio? Gdzie ten wykrzykniczek? Tutaj mamy. Wiadomość zapisana równym pismem. Wy sobie to przeczytajcie. Okej, kolejny skarb. Ja mam nadzieję, że uda nam się zdobyć wszystkie skarby w tej części. I tutaj przed punktem docelowym zrobimy sobie jeszcze jedno cięcie. Cześć drodzy mili, jeszcze przed samym zadaniem widzimy się tutaj u handlarza i ja się zastanawiam, czy tutaj nie kupić sobie tej kamizelki wstrząsowej. Nie jest jakaś ona specjalnie droga. O, szybsza regeneracja z pewnością nam się przyda. Kurczę, oglądać nie chciałem. Możemy jeszcze buty się zaopatrzyć.
Na te miny, tu pantofle, a co to daje? Ucieczkę. A nie, to te miny chyba. Dobra, bierzemy miny. Spodnie. Duża ochrona przed wybuchem. To też może być dobre. Dobra, i teraz musimy się w związku z tym wyposażyć w to wszystko.
You make out
Dobra. My je kupiliśmy przecież. Ciężka ochrona przed trucizną, ochrona przed wybuchem. Użyj. Spodnie. Kurczę, też za wiele tych ciuchów nie mamy. Użyj. Buty, pantofle. Dobra. I mieliśmy coś na rękę. Nie, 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 nie. Szybsze rozpoczęcie regeneracji zdrowia. Jak najbardziej. I tutaj co my mamy? Kurczę, to by było lepsze tak naprawdę. Będziemy chodzić w krokodilo, drodzy mili, ale ja jeszcze przed samym
That's right. Come, take a look.
dotarciem do celu postanowiłem pomóc tutaj w okolicy partyzantom. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Jest tu jakiś atak niedaleko. Zaopatrzyliśmy się teraz zacnie. W końcu była okazja wydać jakąś kasiurkę. Dobra, zlecimy sobie na spadochronie. Gdzie oni tu atakują? Nic tu z góry nie widać. A jakbyśmy tak w ferwor walki tam partyzantów sobie wlecieli. A tylko jakiś kurz się unosi, nie słychać nawet strzałów.
Trouble ahead. Maybe I should help.
No pewnie, Dani, pomożemy. Warto, zawsze warto, bo też musimy teraz zdobywać punkty. Cześć, partyzanci. Jak tam? Lecimy, rozumiem. Może oznaczymy sobie cele, te, które tutaj widać.
Coño. I'm good.
Ale nie udało się w tą ostatnią trafić, drodzy mili.
Who's firing?
Przez szybkę.
You got what I need.
Fantastyczna jest ta broń, szybko likwiduje. No nie było to jakaś pomoc wielka, raczej zlikwidowaliśmy wszystkich. Niżeli partyzanci działali z nami, nie była to kooperacyjna akcja, nie działaliśmy w teamie. Ale jest 200 punkcików dodatkowych. Zasadzka udana. To nasz. Dobra, ale czy to oznacza, że my ten teren przejęliśmy? Na to wygląda. Dobra, i możemy się udać do punktu docelowego. Chyba żebyśmy coś tutaj jeszcze ciekawego znaleźli. Czego krzyczysz, siema? Dobra, musimy się tam udać, tylko na pieszo nie bardzo, ale myślę, to już będzie kolejne cięcie i po prostu spotykamy się na miejscu standardowo. I drodzy mili, widzimy się po cięciu, ale ktoś tu już nas zaatakował. Zwierzątko, niebezpiecznie, trzeba je uważać, ale wracając do tematu, widzimy się po cięciu i to jest miejsce, gdzie mamy się spotkać z kameleonem. Kurde, już nasze strzały usłyszeli. Ale chyba nie bardzo wiedzą, gdzie jesteśmy. To może być nasza szansa. Pytanie, czy jak tego z tyłu ściągnę, to ten się jorbnie? Dobra, na razie to była nasza szansa, że usłyszeli nasze strzały. Ale też, że oni nie uciekają tak naprawdę, jeżeli snajper strzela, przecież wiadomo, że on jest ukryty zawsze, snajper.
Hello?
Dani.
Yeah, Sergio?
Shh. Never use my name on the phone. Pinga. I'm pinned down in the stereo with a hostage, and the ranch is crawling with soldados. I need you to get us out of here.
Hold tight, I'm coming. Camera. Okay, watch yourself, Dani.
Tak, tak, uważamy na siebie z pewnością. Ja myślę, że to nie byli wszyscy żołnierze, a kameleon utknął w stajni, tak jak powiedział. No coś tam jest oznaczone na mapie.
An alarm. Don't need no more soldiers here.
Wystarczyło nam na starcie tego zadania zrobić tyle zamierzania.
Sneaky.
Snajper.
Adios.
Adios, <laughs> dokładnie tutaj te teksty są rozwalające, drodzy mili. A ten alarm nam się udało zlikwidować? Tak, jak najbardziej. Wszystko zapowiada się dobrze. I co, już możemy wejść tutaj do stajni? Serio? Tyle?
Sergio, it's Dani. You can come out.
I attended a funeral today. One of our soldiers, one of our finest, laid to rest in Yara's sacred soil. A famous Yankee once said, the tree of liberty must be refreshed from time to time with the blood of patriots.
No ale to są już nasi, chodź. Sergio.
The only blood I want to see.
Hurry! We need to get our asses to the river!
Who's our guest?
And if he makes one wrong move,
Coś mam wrażenie, że jeszcze ktoś nas podczas tej eskorty
I'm going to blow his fucking head off.
What is so special about this guy?
zaatakuje.
Absolutely nothing. But this guy sneaked our friends 2 Juan Hours.
Dobrze, że zlikwidowaliśmy tam przed wypuszczeniem Sergio wszystkich, bo tak by oberwał, a widzimy tutaj jego poziom życia jest ważny dla nas.
So we are making a little trade. Nothing less than a captain will do. Diaz, to the river. Danny, cover the rear.
Chodź, chodź. Idziecie, chłopacy, coś się ślamazarzycie. Ślamazary wielkie z was. Jak on wie dokładnie, gdzie uciekać, w którą stronę iść, kapitan. <laughs>
Soldados train their horses in these woods. But if we are careful, we can make it without being spotted.
Then you better keep your pet under control.
Clear. Let's move.
No czemu nie moglibyśmy iść lasem?
So where is this trade taking place?
Our mutual friend will fill you in eventually. Right now, the less you know, the better.
Where are we taking him then?
You don't have to know that either.
Tak się rozglądam, czy tutaj nikt się nie czai.
Get down and don't do anything stupid.
Nie wiem, czy ja chcę atakować, czy przepuścimy żołnierza na koniu swobodnie.
Stay quiet. They'll be gone soon.
You're the one who keeps talking.
W razie co będę go trzymał na muszce. Dwójka jest, zobaczcie jak sprytnie.
Clear. Let's move.
Czysto, przecież oni jeszcze są w stanie nas zauważyć, drodzy mili.
Our mutual friend speaks very highly of you. Calls you a chameleon.
One day, I'm cooking arroz con puerco por Castillo's Navy. Next, I'm shoveling horse shit for the fucking cattle.
I could never go undercover. I'm a terrible actor.
Przestań drzeć się tak, człowieku, nic ci się nie stanie. Wymienimy ciebie i będziesz bezpieczny. Kurde, ja w złym miejscu stanąłem. Ja myślałem, że on tu rzeką będzie sobie podążał, a nie on ścieżką. Trzeba przyznać, fajne skradankowe zadanie. Tylko pytanie, ile kilometrów?
Aren't we making a lot of noise by walking in the river?
Take cover! Diaz, get down and don't do anything stupid!
Dokładnie, nie rób nic głupiego, mam cię na muszce. Tylko zastanawiam się, gdzie on podąża tym koniem. Naprawdę niedaleko, no ale w tych paprotkach, czy co to jest, chyba nas nie widać.
What?
Chyba ktoś ich zaatakował, trzeba tu też uważać na zwierzynę, ja o tym zapomniałem.
We got this!
Watch it! Huh? Good. Keep moving. Diaz, in front.
Dobra, chyba inni nas nie zauważyli. Ale też za wiele naboi nam już w snajperce nie zostało, więc nie będziemy mogli działać po cichu.
We are making good time. But careful, there is a bridge up ahead. Military uses it all the time. And Diaz, keep your mouth fucking shut.
Most, mostek.
Get down! Keep an eye on the captain! Who is in command now? Huh? Captain Fuckface?
Gdzie jesteście? Ja was nie widzę tu, drodzy mili, no... Naprawdę, w tych krzakach są pochowani.
Good. Keep moving. Diaz, in front.
Dobra, idziemy dalej, chłopaki.
Why you?
Why me what?
Our mutual friend doesn't let just anyone into our little tunnel. So
The less you know, the better.
Sergio w ogóle nie słychać.
You can thank me when this is over.
I will. Oh, and Captain Diaz, shut the fuck up.
A, i tu będą czekać na nas konie. I co, jeszcze koniem będziemy eskortować? No fajne zadanie, trzeba przyznać. Kurczę, czyli jeszcze po tyle czasu można dostać jakieś fajne, ciekawe zadanie.
Well, look where it is.
Pinga, don't give me that. You had G-Man worried too.
Oh, he's never stressed.
Now what?
Stay safe out there, comadre.
We'll take El Capitan to a secondary safe house.
Avanzando.
Thanks for the backup, Dani.
No i drodzy mili, zdobyliśmy nasze punkty doświadczenia, które nam są niezbędne, aby kontynuować fabułę. Tak mi się przynajmniej wydaje, że mogłoby to być zbyt trudne dla nas na naszym poziomie, ale w tym miejscu będziemy się żegnać i ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.